Tacy sobie w grupie mistrzowskiej, no ale chyba już losy tytułu rozstrzygnięte, stąd też taka okazja na takie piłkarskie popisy, powiedziałbym. Z taką twardą piłkarską, futbolową rywalizację, no ale też jakby bez presji się już w tej chwili gra, tak?
Tak, no. Nie wiem, nie leży nam zespół Budchem. Dwie porażki z nimi i jakoś nie potrafimy sobie z nimi poradzić. No i nie wiem, no i przez to, no te dwa mecze, no może nie tylko ten Budchem, bo i były remisy takie z Nadgeo 2-2. Więc nie wiem, no na mistrza już nie mamy szans, Złotnik mistrzem, gratulujemy. W pierwszej lidze na hali też byli pierwsi, my drudzy, znowu drudzy. <laughs> Jak w tym filmie, ciągle drugi.
Spotkaliście, ale spotkaliście sporo znajomych, tak, z hali tutaj, czy jakby pierwsza liga, ona jest zawsze tak bardzo wyrównana, aczkolwiek chyba w tym sezonie ten Złotnik pociągnął mocno do przodu i trudno go było dogonić od pewnego momentu, czy do końca goniliście Zajączka?
Chociaż ze Złotnikiem sobie zawsze jakoś, nie wiem, potrafimy poradzić, bo tutaj teraz wygraliśmy też 4-3. W środę teraz z nimi znowu będziemy grali mecz już tutaj w tej grupie mistrzowskiej. Więc no ale nic nam to nie dało nawet. Nawet jak wygramy teraz drugi mecz z nimi, to i tak nam to już korony mistrzowskiej nie da, więc tak.
Daje do myślenia, że koncentracja na zespoły tak zwane w waszym zasięgu, czy z średniej półki, tak?
Budchem. Nie leży nam w ogóle ten zespół. Nie potrafimy z nimi w ogóle poradzić jakoś, nie wiem. I hala, i tutaj cały czas. Non stop jakieś porażki z nimi cały czas, więc trzeba jakoś, nie wiem, się spiąć. Nie wiem, czy oni będą chcieli grać w Ekstraklasie, czy tam, bo trzy drużyny z tego, co się orientuję.
A wy?
No, my chcemy, no, chcemy się sprawdzić, ale no nie ukrywam, że jakieś wzmocnienia muszą być, bo praktycznie nas zostało teraz 6, 7, a to na Ekstraklasa jest zdecydowanie za mało.
Wy macie doświadczenie chyba z Ekstraligi. Rozglądacie się? Ty się rozglądasz mocno <laughs> wokół.
Są dwie osoby takie, z którymi chcemy porozmawiać, czy w ogóle chciałyby z nami.
Jest Jarek Araszkiewicz, można z nim pogadać.
<laughs> Nie no, jakby chciał, to na pewno, ale trzeba go spytać, czy w ogóle miałby ochotę z nami pograć. Ale nie, teraz żarty.
Ale myślicie, tak, żeby się wzmocnić.
Żarty, pan Jarek to na pewno już nie, ale są dwie osoby, z którymi będziemy chcieli rozmawiać i czy będą chcieli z nami grać? Nie wiem, na tę chwilę trudno powiedzieć, ale no myślimy na pewno, jak chcemy coś w Ekstraklasie nie dostarczać tylko punktów, a coś tam pograć, jakieś punkty pourywać tym silniejszym zespołom, no to musimy się wzmocnić, nie ma innej możliwości.
Co byście chcieli wzmocnić jakoś? Dobrze sobie radzicie z tyłu, mało tracicie bramek, tutaj do tej pory nie straciliście.
Z tyłu mamy z tyłu dosyć dobrze. Jest Mikołaj Panowicz, jest Michał Haza też, broni naprawdę bardzo dobrze.
Dobry bramka.
Mikołaj z tyłu, z przodu jest Paweł, z przodu Paweł, Oczko, Patryk. No ale potrzebujemy zmienników takich wartościowych jak oni, bo to, że są zmiany, to jeszcze o niczym nie świadczy. Wejdzie ktoś, który jest naprawdę słabszy od tych, którzy są na placu, to później to wszystko się jakoś rozmywa i nawet jakąś przewagę mamy 3-4 bramki, to z doświadczenia także prowadzimy, prowadzimy i później rozluźnienie. Więc musimy mieć wartościowych zawodników na zmianę. Tak, nie, Budchem nie, to jest przeklęta już. Lepiej niech nie grają w tej Ekstraklasie, bo tak, już nie, prezes tam.
Teraz już tylko rola menedżera, trenera, prezesa czy obserwatora.
No już więzadło do końca poszło, Łękotka też, więc już tylko tak z boku.